No właśnie, mówiliśmy o tych dwóch nieszczęsnych bramach z rogu i z kości. Rzecz w tym, że dla starożytnych te bramy były symbolem. Przez obie przechodziły do nas sny, zwłaszcza te prorocze, i w związku z tym dalsi badacze arcydzieła o losach naszego bohatera byli skłonni przypuszczać, że chodziło o podróż we śnie. Nikt nie brał tego na poważnie. Ale w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku na emeryturę przeszedł brytyjski inżynier Robert Paget i tak jak wielu jego rodaków przeniósł się na południe Europy, by zażywać kąpieli słonecznych. Miał, jak to Anglik, hobby, a że był dziwakiem, jak to Anglik, to jego hobby polegało na penetrowaniu ruin i podziemi. No i przeniósł się w okolice Neapolu, na północny zachód od miasta i zwiedzał wszystko to, co dało się zwiedzać. Ale w sześćdziesiątym drugim roku, po kilku latach wyśmiewania pana Roberta, odkrył w końcu wejście. Naprawdę pomyślał o tym, że wyrocznia mogła gdzieś się ukrywać i że wszystkie te zmyślenia może tak naprawdę nie były do końca wydumane. W związku z tym pominął wszelkie niejasności i, i odkrył. I w roku sześćdziesiątym trzecim w listopadzie w klubie dla brytyjskich oficerów w pobliskim miasteczku zarządził konferencję prasową, na której miał ogłosić swoje rewelacje. Miał je ogłosić, ale radio go ubiegło i ogłosiło nowinę jeszcze większą, a mianowicie o tym, że Robert Kennedy został właśnie zastrzelony. No i w tych okolicznościach owe odkrycia archeologiczne przemknęły niezauważone i trzeba było dość długo czekać, bo aż do roku dwa tysiące pierwszego, po dwudziestu latach walki z biurokracją, Robert Temple, tym razem rodak, no, niestrudzony odkrywca różnych dziwnych historii, postanowił tym tropem podążyć. No i zszedł wąskim przejściem, tym, którym Wergiliusz przechodził, i zastał wszystko tak, jak w Iliadzie zostało opisane, a zatem i magiczny las umarłych drzew. Prawdopodobnie chodziło tutaj o wielkie jaskinie ze stalaktytami i stalagmitami. Widział i rzekę podziemną, która się rozwidlała i łączyła, i odnalazł również o wiele więcej tuneli i korytarzy niż jego poprzednik. W związku z tym, no właśnie, w związku z tym moglibyśmy historię tę porzucić i powrócić do muzyczki.